Dajcie, kręci się już tak, zobaczcie. Siedzę sobie z taką gałązką, uciąłem ją. I co ja robię po prostu? Będę po prostu konsumował. Pyszne.
Też pozwolę sobie.
Ania podjada. Naprawdę polecamy te owoce. Naprawdę są takie w innym smaku. Jak się nazywają? Świdośliwa. I po prostu sobie tak pozwoliłem uciąć, po to, żeby uprzedzić wielkiego ptaka. Tu lata taki po prostu, jak on się nazywa, sierpówka, chyba taki wielki gołąb. Po prostu je sukcesywnie dziobie. I poza tym tak na, ja wiem, na 3-4 metry po prostu lepiej sobie uciąć taką gałązkę i sobie po prostu je konsumować.
Aniu, masz.
Nawet jak nie wszystkie są dojrzałe, moi drodzy, to warto ściąć.
Masz. Masz, Aniu.
Tak samo teraz możecie ścinać i czereśnie, jak już są dojrzałe, razem z owocami.
Nie.
Jak nie dosięgacie, nie warto ryzykować zdrowia, życia z drabiny. Po prostu uciąć i uwierzcie mi, to wszystko ładnie się jeszcze do jesieni zagęści. Bo jak będziecie ciąć po prostu wczesną wiosną, to przyrosty będą jeszcze większe dwa razy. Pamiętajcie o takiej zasadzie, że te wszystkie cięcia, które wykonujemy właśnie latem, one troszkę ograniczają wzrost rośliny. A te na wiosnę wręcz przeciwnie, pobudzają do rozwoju. Więc pamiętajcie, że i czereśnie, i wiśnie teraz. I ktoś pytał tam, jak przyciąć aronię, to myślę, że po owocowaniu też śmiało można tak właśnie sobie przyciąć je z owocami. Ale aronie później kwitną, znaczy później owocują. Także myślę jakiś październik, tak?
Masz, Aniu, nie.
Natomiast teraz świdośliwa, super owoc. Tak pomiędzy jagodą kamczacką, a właśnie czym tam teraz Ania będzie?
Borówką?
Borówka amerykańska czy maliny czarne. Super uzupełnienie takie. No i cóż, w taki sposób mamy sobie wakacyjnie, sobie siedzimy na ławeczce. Świdośliwa na ławeczce, jak miała być, taki jest. My sobie jemy i po prostu to sobie potniemy na kompościk. Tam oczywiście zgrubiałe może niekoniecznie, ale jakieś cieniutkie gałązki na kompościk jak najbardziej. No i cóż, moi drodzy, żegnamy się z wami.
A.
Wchodźcie na sobotę na działce. Planer ogrodowy jest po 9,99, więc całe wakacje macie okazję za pół ceny kupić. Wchodźcie, kupujcie. Może jakieś roślinki się spodobają na sobotę na działce.com.pl. I to tyle, moi drodzy. Wychodźcie do ogrodów. Cześć!